Dobrze, witam jeszcze raz wszystkich w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Chciałbym, abyśmy pomyśleli za, o tym, w jaki sposób i za jaki Kościół Pan Jezus Chrystus umierał. Jak czytamy, Słowo Boże pokazuje nam Chrystusa, który umarł za Kościół, który jest pełen chwały. I ten Kościół zostaje, jako my, jako naczynia Boże, zostaliśmy obmyci przez kąpiel w Słowie, przez zanurzenie w Ducha Świętego. I ten Kościół, Bóg, Jezus Chrystus oczekuje, że przez Słowo, pod, któremu poddaje nasze naczynia do oczyszczenia, oczekuje, że te naczynia będą bez skazy, bez mazy lub bez czegoś takiego, co mogłoby być czymś, co zniekształca obraz Kościoła, czystości ciała, świętego, świętego życia. Apostoł Paweł w liście do Tesaloniczan powiedział takie słowa, że jako o sobie mówili, ale my też jesteśmy uznani za godnych, aby została nam powierzona Ewangelia Pana naszego Jezusa Chrystusa. I mówi apostoł Paweł w tym liście, że jak zostaliśmy uznani za godnych, by została nam powierzona Ewangelia, to staramy się żyć tak, by nie ludziom się podobać, ale staramy się żyć tak, aby podobać się Bogu, Bogu, który bada serca. I Bóg, który zbadał serca apostoła Pawła i innych apostołów, zdecydował, że im powierzy Ewangelię. Bo na podstawie tego badania zobaczył, że oni są godni przyjąć tą Ewangelię i są godni, by tą Ewangelię rozpowszechniać, aby tą Ewangelię rozkrzewiać, aby zwiastować Słowo Boże, aby nauczać, aby przekazywać tą, tą dobrą wieść, aby składać świadectwo. Bo jak później apostoł Paweł mówi, wy dokładnie wiecie, jakie było nasze życie pośród was i że prowadziliśmy jej we wszelkiej świątobliwości i uczciwości. I Bóg dzisiaj nam na nowo przypomina, że On bada nasze serca i patrzy, czy jesteśmy godni.
Bo też mówi w innym miejscu, żeby Bóg doprowadził dobre zamierzenia wiary naszej i żeby nas uznał za godnych. Więc nasze życie musi być takim, które Bogu się podoba, aby uznał nas za godnych, aby ten obraz, który widzi, aby ten obraz naszego serca Bogu się podobał i żeby Bóg zobaczył, czy rzeczywiście my pragniemy żyć prawdziwym życiem chrześcijańskim, czy my pragniemy żyć życiem Jezusa Chrystusa, bo to w sercu jest ukryte, to w sercu jest zapisane. Jak my patrzymy na Słowo Boże, jak patrzymy na Chrystusa, jak patrzymy na Boga, jak patrzymy na Ewangelię, jak patrzymy na własne życie i wszystkie pragnienia, jakie są, jakie są udziałem naszego życia. Wszystkie te rzeczy są tam zapisane w tym sercu i jak też czytamy, Słowo Boże jest tym, które ma moc osądzić zamiary serca, jego pragnienia i może je osądzić. A my powinniśmy poddać się takiemu osądowi Słowa Bożego i zobaczyć, do czego dąży nasze serce, do czego dążą nasze myśli, do czego dąży nasze życie. Bo jesteśmy, jak Słowo Boże mówi w wielu miejscach, jesteśmy naczyniami, które mają być napełnione Duchem Świętym, Duchem Bożym. Żeby ta oliwa, którą właśnie jest reprezentowany Duch Święty w Słowie Bożym, jest przedstawiany jako oliwa, żeby mogła napełnić to naczynie, a to naczynie aby mogło płonąć tym ogniem, Bożym ogniem, bo ogniem sprawiedliwości, ogniem Ewangelii, ogniem Ducha Świętego, aby te naczynia były gorliwe i szczere wobec, wobec Boga. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy zwrócili właśnie uwagę na to, jakimi jesteśmy naczyniami. Bo jak też mówi w liście, apostoł Paweł w liście do Tymoteusza, w drugim liście, przedstawia wielki dom i wiemy, że ma tutaj na myśli dom Boży. I w tym domu, na tych półkach ustawione są naczynia. Jedne naczynia służą do celów zaszczytnych i są naczyniami zaszczytnymi. Drugie naczynia są naczyniami pospolitymi, drewnianymi, glinianymi. I mówi tam, że naczynia, które są zaszczytne, one nadają się do tego, aby były przez Boga używane. Natomiast te naczynia pospolite nie nadają się do tego. I jeżeli tam apostoł Paweł mówi, jeżeli ktoś chce być naczyniem zaszczytnym, chce być użytecznym w Bożych dłoniach, chce być użytecznym w Bożym dziele, to musi zachować siebie samego od rzeczy pospolitych, od rzeczy pustych, od rzeczy bezwartościowych, od rzeczy świeckich.
Wtedy może być naczyniem zaszczytnym, które jest przydatne. Wtedy jest przydatne dla Boga, bo jeżeli jest zwykłym, pospolitym naczyniem, czyli reprezentuje wartości tak naprawdę świeckie, bo to są wartości świeckie, pospolitość. Widzimy, w jaki sposób żyje świat. Jeżeli chrześcijanin naśladuje te wartości, które są w świecie, to nie jest naczyniem, które jest przydatne w Bożych dłoniach, które naczyniem, które może wypełniać Bożą wolę, naczyniem, które może wypełniać Boży plan. Dlatego my z całych sił powinniśmy się starać o to, aby Bogu się podobać, aby nasze serca Bogu się podobały, aby nasze serca w ten sposób też przez Boga były oczyszczane. Przeczytajmy sobie teraz krótki urywek Słowa Bożego z listu do Filipian. Przypomnijmy sobie słowa z drugiego rozdziału. Przeczytamy sobie drugi rozdział od dwunastego, od dwunastego wersetu. Przeto, umiłowani moi, jak zawsze, nie tylko w mojej obecności, ale jeszcze bardziej teraz pod moją nieobecność byliście posłuszni. Z bojaźnią i ze drżeniem zbawienie swoje sprawujcie. Albowiem Bóg to według upodobania sprawia w was i chcenie, i wykonanie. Czyńcie wszystko bez szemrania i powątpiewania, abyście się stali nienagannymi i szczerymi dziećmi Bożymi, bez skazy pośród rodu złego i przewrotnego, którym świecicie jak światła na świecie, zachowując słowa żywota na dzień Chrystusowy. I popatrzcie, co apostoł Paweł tutaj mówi. Mówi nie tylko o sprawowaniu zbawienia, bo to jest nasz obowiązek, aby sprawować zbawienie, ale on pokazuje, w jaki sposób to zbawienie należy sprawować, aby znaleźć w oczach Bożych upodobanie, czyli żeby się podobać Bogu. I kwestią tutaj jest też taką, że jeżeli Bogu się podobam, to On, jako Bóg, przez moc swoją sprawia we mnie chcenie i wykonanie. Ale jeżeli Bogu się nie podobam, to Bóg nie będzie sprawiał we mnie żadnego chcenia, a tym bardziej wykonania. Bo moją rzeczą jest to, żeby dążyć do tego, aby Bogu się podobać. I Bóg chce pokazać nam, że nasz udział musi być tutaj widoczny. Chodzi o to, że my mamy poddawać się pod Słowo Boże i współpracować z Bogiem w tym dziele i w tym Słowie, do, przez które do nas przemawia, przyjmując to Słowo i żyć tym Słowem.
Aby to słowo nie było tylko usłyszane i zapomniane i gdzieś tylko z tyłu głowy, ale żeby to słowo napełniło serce, by to słowo zmieniało nasze pragnienia, by to słowo prowadziło nas do Boga. I kiedy my zaczniemy żyć tym słowem i kiedy będziemy pragnęli żyć tym słowem i będziemy zmieniali swoje życie, swoje myślenie i znajdziemy upodobanie w oczach Bożych, to wtedy Bóg będzie dawał jeszcze większe chcenie, jeszcze większe wykonanie. Także my będziemy mogli poddawać się Jemu i być prowadzeni i być tymi naczyniami zaszczytnymi, które są przydatne w dziele zbawienia. Potem dalej czytamy, że mówi, czyńcie wszystko bez szemrania. Ile w naszym życiu jest narzekania? Wiecie, jak narzekanie nie podoba się Panu Bogu? Wiecie, że przez narzekanie ludzie, którzy zostali wyprowadzeni z Egiptu, przez narzekanie nie weszli do ziemi obiecanej? Tak bardzo Bóg nie cierpi. Naprawdę. Bo Słowo Boże pokazuje, że Bóg nie toleruje narzekania, nie toleruje szemrania. Szemranie jest narzekaniem i obojętnie na co. Jedziemy samochodem, to korek jest, to narzekam na korek. Jedziemy samochodem, ktoś mi zajechał drogę, narzekam na tego kierowcę, który mi zajechał drogę. Wszelkie narzekanie ma być usunięte, bo mówi, czyńcie wszystko bez szemrania i bez powątpiewania. Czyli jeżeli chcemy znaleźć upodobanie w oczach Bożych, to musimy przestać szemrać. Musimy przestać wątpić. Nie możemy mieć wątpliwości w naszym sercu co do Słowa Bożego, co do Chrystusa, co, jego, co do Jego Ewangelii, co do Jego śmierci, co do Jego zmartwychwstania, co do Jego prowadzenia, co do Bożej miłości, co do tego, do czego zostałem powołany i przeznaczony. Nie możemy czynić niczego w wątpliwościach. Bo można też zobaczyć, że apostoł Paweł w pewnym momencie mówi, chociaż to dotyczy jedzenia, i tam mówi, przeważnie się opiera na, na jedzeniu. I mówi, że ten, który nawet je, a czyni to bez wiary, czyli nie wierzy, że może to jeść, a jednak to spożywa, to grzeszy. Widzicie, jaki jest, jakie wątpliwości nawet mogą sprowadzić człowieka do grzechu? Więc nie możemy ulegać takim emocjom, które są emocjami ciała, które są wynikiem grzesznej natury cielesnej, która by tylko właśnie narzekała, która wprowadza tylko wątpliwości do, do serca, do serca człowieka. Ale mówi, mamy być nienagannymi. Mówi, przestańcie szemrać i powątpiewać, abyście byli nienagannymi. Czyli nienaganny, wiemy, co to jest ktoś, co czyni coś nienagannie.
Wykonuję swoją, swoją służbę, wykonuję swoją pracę starannie. Czyli nie, że staram się, ale mi nie wyszło, ale podchodzę do danej czynności starannie i szukam starannie, żeby wszystko, co robię, było wykonane jak dla Boga, wykonane jak dla Pana Jezusa Chrystusa, obojętnie co robię. Czy jestem w pracy, gdzie wykonuję swoje powinności, czy jestem w kościele, czy jestem gdziekolwiek indziej, wszystko, jeżeli cośkolwiek się odzywam, cokolwiek myślę, cokolwiek robię, mam to czynić jak dla Pana, bez szemrania i bez powątpiewania, abym się stał nienaganny i jaki? I szczery. Szczery to znaczy uczciwy. Jaka uczciwość jest w moim sercu? Czy jestem uczciwy wobec siebie samego i wobec Boga? I ta uczciwość no, nie polega tylko na tym, że uczciwie coś myślę czy rozsądzam, że przyznam się do błędu, ale ta uczciwość polega na czystości mojego życia, na sumienności, na oddaniu dla Boga. To jest szczerość wobec Boga, wobec Chrystusa, że jestem sumienny w tym, w tej mojej drodze, którą mam podążać za Panem Jezusem Chrystusem. Wiecie, ta, ta, ta słowo, słowo, które apostoł Paweł też mówi w pierwszym rozdziale, i mówi tak od dziewiątego wersetu. Modlę się, aby miłość wasza coraz bardziej obfitowała w poznanie i wszelkie doznanie, abyście umieli odróżnić to, co jest słuszne od tego, co niesłuszne, abyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy. Mówi, modlę się o to. My też powinniśmy się o to modlić codziennie, żebyśmy potrafili rozróżnić, co jest dobre, co jest złe, co jest słuszne, a co niesłuszne, żebyśmy mogli trwać w tym, co jest słuszne. Ale mówi tutaj, abyście byli czyści. To słowo oznacza taką czystość, która jest bez skazy, bez zmazy. Kiedyś wytwórcy, wytwórcy ceramiki, jak wypalali tą ceramikę, to będzie taki inny obraz naczynia. I też możemy sobie porównać, że jedno naczynie jest to drogocenne, a drugie naczynie może być takie właśnie pospolite. I kiedy wypalali tą ceramikę, to czasami zdarzało się, że no z powodu różnych czynników, nie wiem, może temperatura zbyt duża, może zbyt mało y, odpowiedniego materiału, to te naczynia w pewnych miejscach pękały i tworzyły szczeliny. I oni, żeby ukryć te szczeliny, zakrywali je woskiem. Tak, żeby na zewnątrz tego nie było widać, że jak człowiek tak ogląda sobie, no to widzi naczynie, bo malowali te naczynia, prawda, uzda, ozdabiali je, I nie było widać tych pęknięć i można było klienta oszukać. Ale kiedy klient był bystry, to kiedy brał takie naczynie, to mógł je wystawić na światło słońca. I dokładnie to słowo to oznacza. Być wystawionym, ta czystość, to znaczy być wystawionym na światło słoneczne. I, zo-, i w tym świetle słonecznym dopiero po odkryciu, że można zobaczyć naszą czystość, naszą czystość umysłu, naszą czystość naszego serca. My jesteśmy w tym świetle Chrystusa. I to światło Chrystusa, które nas oświeca, pokazuje nasze wszystkie mankamenty albo naszą czystość. I wtedy się okazuje, czy jestem naczyniem, które jest popękane i można powiedzieć, że te wszystkie pęknięcia, które są tak zawoskowane, e, zaklejone, gdzieś utajone, ukryte, one w świetle Chrystusa, w świetle tego słońca wychodzą na jaw. I klient, który oglądał sobie takie naczynie w świetle słońca, mógł zobaczyć, bo wosk nie jest takim gęstym materiałem, który mógłby zakryć te pęknięcia, ale właśnie słońce pokazywało, że tu jest pęknięcie, tam jest pęknięcie. I okazywało się, że ten, który był sprzedawcą, oszukiwał klienta i chciał taką samą cenę za takie naczynie, jak za to, które było bardzo, które było dobrze wykonane, które nie miało żadnych pęknięć. I jak widać, że światło jest tym, przez które nie da się nic oszukać, nikogo się nie da oszukać, zwłaszcza Pana Boga, bo Pan Bóg zawsze wyciągnie wszystko na światło dzienne. Bo Pan Jezus powiedział takie słowa, to co było głoszone gdzieś tam po kątach, po piwnicach, to wszystko będzie wyciągnięte na światło dzienne, będzie głoszone na dachach, także się nic nie, nie ukryje. Tak samo w naszym życiu, w naszym sercu przed Bogiem nic się nie ukryje. Bóg, który bada nasze serca, sprawdza prawdziwość naszej, naszych, naszych pragnień i prawdziwość naszego życia. Sprawdza to naczynie, którym my jesteśmy i patrzy w świetle Chrystusa, czy jesteśmy takim naczyniem tym drogocennym, tym szlachetnym, które nie ma żadnych pęknięć i pragnie, abyśmy takim właśnie naczyniem byli. Dlatego to słowo pokazuje nam, żebyśmy okiełzali w końcu swoje życie i przestali grzeszyć. Ja nie mówię, że zawsze to będę powtarzał, zawsze i zawsze to będziemy powtarzać, że może zdarzyć nam się potknięcie. I mamy, dlatego mamy też, jak, jak Jan mówi, mamy orędownika, Jezusa Chrystusa, który się za nami wstawia. I Jego krew, jeżeli przychodzimy i wyznajemy, Jego krew nas oczyszcza. Ale nie mówi tam, że kiedy notorycznie grzeszymy, ale kiedy nam się zdarzy.
Kiedy wam się przydarzy takie coś, kiedy wam się przydarzy potknięcie, to wtedy oręduje za nami Chrystus. Ale kiedy nasze życie Jemu się nie podoba, to nie ma już dla nas ofiary za grzech. Starajmy się żyć życiem takim, aby w świetle Chrystusa to naczynie było bez zmazy i bez skazy, bo za takie naczynie umarł Jezus Chrystus i takie naczynie osiągnie cel i takie naczynie jest przydatne do dzieła Bożego, do wykonania dzieła Bożego, do wykonania wszelkiej posługi. Bo naczynie popękane, chociaż może wykonywać jakąś czynność, to ono w końcu się rozpadnie. I wszystkie mankamenty wyjdą na światło dzienne. Nie mówimy, żeby kogoś pogrążyć. Nie chcemy tego. Chcemy, żeby każdy z nas był święty i żył życiem świętego Boga, życiem świętego Pana naszego Jezusa Chrystusa, życiem Ducha Świętego. Bo według Niego mamy prowadzić swoje życie, a nie według cielesnej, cielesno, według ciała. Bo jeżeli według ciała prowadzimy życie, umrzemy. Doprowadzi nas to do śmierci. Ale jeżeli według ducha sprawy ciała, duchem sprawy ciała umartwiamy i, ży- i żyjemy według ducha, to będziemy tymi naczyniami zaszczytnymi, kosztownymi, tymi stojącymi na tej najwyższej półce, które są przydatne dla Boga. Chcemy oczyszczać swoje życie, uświęcać swoje życie. Chcemy oddać się całkowicie. I jeżeli mamy trudności, mamy problemy, to przychodźmy w modlitwach, prośmy o modlitwy. Zabiegajmy o to, by nasze życie było czyste i święte. Amen.